Trasa wymagająca, co prawda. Upał doskwierał, ale jednak mi się podobało. Fajne zjazdy, podjazdy również. Dawałam radę ogólnie.
Lubię się ścigać, lubię trenować. Trenuję jak najwięcej, żeby wygrywać.
Po prostu się skupiłam na drodze i pedałowałam najszybciej, jak umiem.
10. maraton w tym sezonie. Górska rywalizacja przed nami.
Strome podjazdy, błotniste, nie do podjechania praktycznie, bo koło się ślizgało. I o ile nachylenie nie było takie trudne, to brak trakcji, że tak powiem, przyczyniał się do tego, że nie dało się jechać, trzeba było dużo podchodzić.
Objeżdżałem tę trasę, uznałem, że fajnie będzie się to sprawdzić z czołówką, bo dobra konkurencja jest, to jest zdecydowany plus tych cykli.
To już kolejny raz trasy wymagające. No i mam nadzieję, że zawodnicy zadowoleni i że w przyszłym roku będziemy znowu mogli gościć Bike Atelier. Tutaj w Żywcu oczywiście.
MTB to jest przede wszystkim jazda w górach, tak jak sama nazwa wskazuje, ale naszym zamysłem też jest robienie wyścigów dla wszystkich, którzy chcą jeździć na rowerach, więc nie tylko te góry. Jesteśmy ostatni raz w górach w tym roku, chociaż będziemy jeszcze w Kielcach, gdzie będą Góry Świętokrzyskie. Także góry.